Więc e, piękna pogoda, jest idealnie, nie jest ani za ciepło, ani za, za zimno. E, śnieg jest sztuczny, ale nie ma lodu, jeździ się bardzo dobrze. E, no ciekawostką jest oczywiście to, że nie ma absolutnie śniegu poza trasami, ale tutaj myślę, że są bardzo fajne, fajne warunki i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, że nie ma aż tylu ludzi pomimo e, wysokiego sezonu.
Myślę, że warunki na obecne, w ogóle warunki y, śniegowe w całej y, Europie są naprawdę dobre. Trasy są w miarę przygotowane, można troszeczkę pojeździć, jesteśmy zadowoleni.
Ja jestem bardzo usatysfakcjonowany. U nas w kraju niestety na śnieg można słabo liczyć, a tutaj trasy są przygotowane, można się wyszaleć i jest bardzo fajnie. Tym bardziej, że jest pozytywne towarzystwo i wszystko jest w porządku. Dziękuję. Temperatura jest wyśmienita, e, można się poopalać po paru zjazdach, także wszystko jest w sam raz i wszystko jest wspaniałe.
Warunki śniegowe są bardzo dobre. Jesteśmy tu już chyba z dziesiąty raz w Trentino. Można się poopalać, słoneczko, śnieg jest. Jest ok.
Świeci bardzo piękne słońce, stoki, pomimo tego, że nie ma śniegu, poza trasami, na trasach jest super, prawie wszystko jest pootwierane, w Polsce nie jeździ nic, więc ogólnie jest mega dobrze. Zapraszamy wszystkich na narty.